Czasem myślisz, że miłość to cisza, że pokój to brak głosu, ale może pokój to prawda, a prawda zawsze coś pali.
W sercu mam burzę, choć świat się uśmiecha. Na twarzach spokój, a w oczach ucieczka. Każdy chce wierzyć, że wszystko jest dobrze, lecz w środku drży coś, co czeka na płomień.
Nie chcę ciszy, co dusi jak mgła. Nie chcę pokoju, który nic nie czuje. Jeśli mam żyć, chcę żyć naprawdę, choćby miał zapłonąć świat wokół mnie.
Nie bój się ognia, on nie niszczy, on oczyszcza.
Nie bój się płomienia, bo w nim rodzi się nowy dzień.
Ogień na ziemi niech zapłonie w nas, niech spali to, co martwe od lat. Nie przyszedł dać ciszy, przyszedł dać sens. Rozłam, co budzi miłość, co tnie. Ogień na ziemi niech zapłonie
w nas.
W jednym domu dwa serca, dwa światy. Jedno boi się zmiany, drugie jej pragnie.
Nie dlatego, że się nienawidzą, ale że jedno już śpi, a drugie się budzi. Nie zrozumiesz światła, dopóki nie zobaczysz ciemności. Nie zrozumiesz miłości, dopóki nie zaboli naprawdę.
Ogień na ziemi niech zapłonie w nas, niech spali to, co martwe od lat. Nie przyszedł dać ciszy, przyszedł dać sens. Rozłam, co budzi miłość, co tnie. Ogień na ziemi niech zapłonie w nas. To nie jest koniec, to początek. Nie bój się ognia.
To on przyszedł, byś naprawdę żył.
Ogień na ziemi niech zapłonie w nas, niech spali to, co martwe od lat. Nie przyszedł dać ciszy, przyszedł dać sens. Rozłam, co budzi miłość, co tnie.
Ogień na ziemi niech zapłonie w nas.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię. I jakże pragnę, ażeby już zapłonął, chrzest mam przyjąć. Jakiej doznaję udręki, aż się to stanie.
Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie! Powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej.